Niech to przypomnienie o marszałku Piłsudskim, naszym honorowym obywatelu, którego wizja niepodległości kształtowała losy narodu, motywuje nas do aktywnego patriotyzmu, szczególnie w naszym mieście, gdzie historia splata się z teraźniejszością. Drodzy mieszkańcy Nowego Sącza, niech to wspólne świętowanie umocni naszą więź z przeszłością i przyszłością w imię wolnej i dumnej Polski oraz pięknego Nowego Sącza.
Wojewoda małopolski Krzysztof Jan Klęczar wręczył dokumenty nominujące zastępcę prezydenta Bożenę Borkowską do wykonywania zadań i kompetencji prezydenta miasta Nowego Sącza. W Urzędzie Miasta Nowego Sącza odbyła się też odprawa, na której omówiono najważniejsze bieżące zadania. Wojewoda życzył pani prezydent powodzenia w realizacji zadań i kompetencji prezydenta oraz wszelkiej pomyślności, a także zadeklarował pełne wsparcie Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Bożena Borkowska podkreśliła, że Urząd Miasta pracuje bez zastrzeżeń i obecnie dobiegają końca prace nad projektem budżetu na 2026 rok. Trwa przebudowa ulicy Kilińskiego. Na całym odcinku prowadzonych robót wykonano kanał deszczowy wraz z kratkami. Trwają także prace przy oświetleniu ulicznym, stabilizacji podłoża, a także przy chodnikach. Wkrótce rozpocznie się wykonywanie podbudowy bitumicznej. Prace mają zakończyć się jeszcze w tym roku. Zakres robót obejmuje remont nawierzchni asfaltowej, budowę dodatkowego pasa ruchu, budowę ścieżki pieszo-rowerowej, przebudowę skrzyżowania z ulicą Husarską i montaż nowoczesnego oświetlenia ulicznego. Z inicjatywy prezydenta Ludomira Handzla Rada Miasta Nowego Sącza przyznała byłemu prezydentowi Nowego Sącza Andrzejowi Czerwińskiemu tytuł honorowego obywatela miasta. Laudację wygłosiła Bożena Borkowska, wykonująca zadania i kompetencje prezydenta miasta. Składamy wielkie gratulacje Andrzejowi Czerwińskiemu, honorowemu obywatelowi miasta Nowego Sącza. Zakończył się remont chodnika przy ulicy Węgierskiej. To ponad 100-metrowy odcinek od skrzyżowania z ulicą Rodziewiczówny. Za nami również kolejny etap budowy chodnika przy ulicy Warszewicza na osiedlu Kadłub. Z kolei na osiedlu Poręba Mała na ulicy Makowickiej został położony nowy asfalt. To drobne, ale ważne inwestycje dla okolicznych mieszkańców. Drogowa ofensywa inwestycyjna nie zwalnia.